Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, kim jest instruktor nauki jazdy? Jest to temat związany, słuchajcie, z pracą. Kim jest taki instruktor nauki jazdy? Troszeczkę tutaj chciałbym powiedzieć, podzielić się z Wami tymi swoimi spostrzeżeniami. W mojej ocenie, jest to oczywiście ocena subiektywna, uważam, że instruktor nauki jazdy jest to osoba praktycznie prawie publiczna. O co mi chodzi? O to mi chodzi, słuchajcie, że my jesteśmy bardzo przydatni społecznie. Wpływ taki, zauważcie, że instruktor nauki jazdy wpływa na poprawę bezpieczeństwa na polskich drogach. W mojej ocenie instruktor nauki jazdy jest osobą bardzo pożyteczną. Jego praca jest bardzo pożyteczna. Jest to zajęcie bardzo odpowiedzialne społecznie, ponieważ każdy instruktor nauki jazdy bezpośrednio wpływa na poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego na polskich drogach poprzez to, że wpływa bezpośrednio na szkolenie każdego kursanta, na wyszkolenie tego każdego kursanta. Ale dobra, żeby nie popaść w samozachwyt. <laughs> Kim jest taki instruktor nauki jazdy? W mojej ocenie jest to osoba, słuchajcie, też bardzo cierpliwa. Jest to osoba, która posiada bardzo dużą wiedzę na temat przepisów ruchu drogowego, ale to jest za mało, żeby być instruktorem nauki jazdy. Instruktor nauki jazdy jest osobą, która w sposób bardzo skuteczny przekazuje wiedzę teoretyczną na wiedzę praktyczną, na umiejętności praktyczne kursanta. A wcale to, słuchajcie, nie jest łatwe, ponieważ trzeba, żeby przekazać w sposób skuteczny, szybki i skuteczny taką wiedzę na temat, jak w sposób bezpieczny poruszać się samochodem, w sposób bezpieczny dla siebie i dla innych uczestników ruchu drogowego, to zauważcie, że trzeba znać zasady metodyki nauczania. Między innymi połączyć zasadę łączenia teorii z praktyką, co wcale nie jest łatwe. Czyli zobaczcie, że taki instruktor nauki jazdy musi posiadać bardzo wiele cech i umiejętności. Kim jest jeszcze, słuchajcie, instruktor nauki jazdy? W mojej ocenie większość instruktorów nauki jazdy wykonuje swoją pracę, słuchajcie, z pasji. Nie dlatego, że mają dobre zarobki, bo zarobki są takie, jakie są. Już nie, nie będę o tym mówił, bo zaraz będzie na dole pod filmikiem tyle różnych negatywnych opinii, że wiadomo. Nie chcę poruszać tego tematu. W każdym razie zarabiamy tyle, ile zarabiamy. Natomiast zauważcie, że odpowiedzialność taka społeczna jest bardzo duża w przypadku tego zawodu.
Instruktor nauki jazdy, przed instruktorem nauki jazdy stawia się bardzo dużo wymagań. My musimy być w stu procentach zdrowi, musimy posiadać bardzo dużą wiedzę, również, słuchajcie, pedagogiczną, żeby w sposób skuteczny właśnie przekazać te, tą naszą wiedzę teoretyczną. Kim jest jeszcze, słuchajcie, w mojej ocenie instruktor nauki jazdy? Instruktor nauki jazdy jest naprawdę osobą, chciałem to podkreślić, osobą, która wykonuje swój zawód, słuchajcie, z pasji, naprawdę z pasji. Bo jakby było inaczej, żebyśmy patrzyli, że, no bo jest taki, słuchajcie, taki dzisiaj, w dzisiejszych czasach takie, takie kłamstwo naszych czasów. O czym mówię? Kłamstwo naszych czasów, że każdy mówi, nie, bo ja pracuję tylko, słuchajcie, dlatego, żeby, dla mnie najważniejszy jest ten czynnik finansowy. I instruktor nauki jazdy tutaj jest przeciwieństwem tego. To nie jest prawda, to jest kłamstwo. Kłam-, największe kłamstwo naszych czasów, że my pracujemy dla pieniędzy. Owszem, dla pieniędzy też. Pieniądze są ważne, gratyfikacja finansowa jest bardzo ważna. Ale instruktor nauki jazdy głównie pracuje dlatego, że można powiedzieć wykonuje misję, ma jakąś misję do spełnienia. Dzięki temu zauważcie właśnie, że najważniejszym czynnikiem, który powoduje, że my wykonujemy taki, a nie inny zawód, nie są zarobki, bo jest wiele innych ze-, zawodów, które są o wiele lepiej płatne, ale głównym czynnikiem, który powoduje, że my czujemy się w tym społeczeństwie potrzebni, że my wykonujemy właśnie jakieś zadanie, że my wpływamy bezpośrednio na poprawę życia innych osób, wpływamy na to bezpieczeństwo życia innych osób w społeczeństwie. To powoduje, że takie osoby, które wykonują taki zawód, są osobami, można powiedzieć, szczęśliwymi. Że jednak ten, ta gratyfikacja nie jest główną motywacją do wykonywania danego zawodu. I to chciałem dzisiaj powiedzieć, szczególnie te, kieruję te słowa do osób młodych, że jeżeli mamy wybór między jedną pracą a drugą, ta druga praca wiemy, że po paru latach przyniesie nam dużą gratyfikację finansową, to moim zdaniem warto chyba zaryzykować i wykonywać zawód, który który spowoduje, że my będziemy szczęśliwi. Który spowoduje... Dlaczego? Bo ktoś powie, a tam najważniejsze są pieniądze. Słuchajcie, jeżeli my wykonujemy zawód z pasją, to po jakimś czasie my będziemy naprawdę mistrzami w tym, co robimy. Dlaczego? Bo my to robimy, bo my to chcemy robić, bo my chcemy wykonywać ten zawód. Ale słuchajcie, to jeszcze przekłada się jeszcze na inne rzeczy. Przekłada się na to, że my idąc do pracy, my wstajemy do tej pracy, idziemy do tej pracy z uśmiechem, tak?
Ponieważ my chcemy iść do tej pracy. Ponieważ ta praca sprawia nam satysfakcję. Czyli można tak powiedzieć, że jeżeli ktoś wykonuje swój zawód z pasji, po nie, z pasji, może za dużo powiedziane, po prostu lubi to, co robi, w związku z tym on nie przepracował, tak można powiedzieć, ani jednego dnia pracy, ani jednego dnia w życiu. Nie przepracował. Ponieważ on i tak by ten zawód wykonywał. Ponieważ sprawia mu to przyjemność. Ponieważ lubi tą swoją pracę. Ja o tym chciałem powiedzieć. Szczególnie kieruję te słowa do osób młodych, którzy mają zamiar, no mają przed sobą nową drogę, tak? I nie wiedzą, co wybrać. Fajnym rozwiązaniem w przypadku instruktora nauki jazdy jest to, że jest to jakaś dodatkowa praca. To jest też fajne, że wykonujemy pracę, która jest o wiele lepiej płatna, a przy okazji możemy też na przykład na jedną ósmą etatu czy na jedną drugą etatu wykonywać pracę, którą lubimy. Później się czasami okaże po paru latach, że ta gratyfikacja się finansowa zwiększa. Dlaczego? No bo podnosimy swoje kwalifikacje, tak, szkolimy się. W związku z tym później się okazuje, że coś, co było wcześniej naszym hobby, przynosi nam większe gratyfikacje finansowe niż ta główna praca, której nie lubimy, albo tak ją, że tak powiem, tolerujemy, ale jest tak monotonna czasami, tak? No ale no niestety za coś trzeba żyć, za coś trzeba utrzymać rodzinę. O tym chciałem, słuchajcie, dzisiaj powiedzieć, o tym właśnie głównym kłamstwie naszych czasów, że wszyscy pracują tylko po to, żeby zarabiać jak najwięcej, tak? Żeby skalować te swoje, nie wiem, dochody. Kim jest, słuchajcie, jeszcze taki instruktor nauki jazdy, bo już mi się kończą pomysły. Instruktor nauki jazdy jest osobą na pewno bardzo cierpliwą. Jest osobą na pewno bardzo odpowiedzialną. Odpowiedzialną społecznie. Co mam na myśli? My jako instruktorzy nie możemy zachowywać się agresywnie. My musimy zawsze, słuchajcie, być opanowani. Ponieważ nawet jeżeli ktoś nie ma racji w tym ruchu drogowym, to my i tak musimy być, słuchajcie, ponad tym wszystkim. Tak jakbyśmy patrzyli z góry. Dla nas to jest najważniejsze. Dobro społeczne. Dla nas najważniejsze jest to, żeby nic się nikomu nie stało, tak? Ani kursantom, ani nam, ani innym użytkownikom ruchu drogowego. Już nieważne, kto ma pierwszeństwo. Nieważne, kto ma rację. My robimy wszystko, żeby w sposób bezpieczny prowadzić to szkolenie. Fajnie by było, jakby wszyscy kierowcy, którzy jeżdżą po polskich drogach, też podchodzili w ten sposób do jazdy, do prowadzenia samochodu. Żeby mieli na względzie, słuchajcie, dobro społeczne. Żeby kogoś nie potrącić, żeby się nic nie stało, że nawet jeżeli nie mam pierwszeństwa, Albo mam pierwszeństwo, bo tam jak nie mam. Ja, nawet jak mam pierwszeństwo, to robię wszystko, żeby do tego wypadku nie doprowadzić. Stosuję zasadę ograniczonego zaufania. I chciałbym, żeby każdy kierowca w ten sposób podchodził, ale nie zawsze tak jest. Zauważcie, że my musimy bardzo osobami opanowanymi. Instruktor nauki jazdy musi posiadać pewną wiedzę, raczej praktyczną wiedzę na temat ogólnie psychologii, czyli podejścia takiego, zasada indywidualności, tak? Czyli do każdego kursanta trzeba podejść w sposób indywidualny. To też nie jest łatwe, bo mamy do czynienia z różnymi osobami, które szkolimy. W związku z tym musimy się dostosować do ich poziomu wiedzy, do ich też charakteru. Jedni są zbyt nerwowi, drudzy są zbyt flegmatyczni. To wynika z... No, różne mamy charaktery, tak jak instruktorzy, jak każdy. Więc zauważcie, ile jest tych czynników. No bo jaki jest ważny dla nas efekt końcowy? Taki, żebyśmy byli skuteczni pod względem szkolenia, żebyśmy w sposób szybki, sprawny wyszkolili danego kursanta. A wcale nie jest to łatwe. I o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. I cierpliwość to jest chyba główna zaleta każdego instruktora. Cierpliwość, wyrozumiałość. Zobaczcie, ile jest tych czynników. Ale również co? Kultura osobista. My nie możemy się ponieść emocjom, zacząć wyzywać, bić po głowie, no nie wiem co tam. Jest to niedopuszczalne. Chociaż czasami setny raz coś tam się powtarza, a różnie to bywa, tak? Jeżeli chodzi o efekty szkolenia. Także o tym chciałem powiedzieć, że taki instruktor nauki jazdy w mojej ocenie, zahaczę tu troszeczkę o te finanse, jednak y, powinien być troszeczkę lepiej wynagradzany moim zdaniem. Ze względu na to, że przed tą osobą, która wykonuje ten zawód, stawia się ogromne wymagania polegające na wiedzy, doświadczeniu, jak również indywidualnych cechach takich charakteru, które powodują, że my będziemy dobrze wykonywać ten zawód. Mam na myśli tu kulturę osobistą, cierpliwość, wyrozumiałość. Także chyba nic więcej już dzisiaj nie wymyślę. <laughs> Mam nadzieję, że kogoś ten filmik zainspirował. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, oglądania kolejnych odcinków. Może trosze, troszkę do komentarzy. Te komentarze fajnie zwiększają mi zasięgi. <laughs> Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do widzenia!